Nazywam się Marek Pielak, jestem dyrektorem polskiej marki kosmetyków profesjonalnych Charmin Rose, która jest obecna na rynku europejskim od 1989 roku. Od ponad 3 dekad niezmiennie podążamy za potrzebami kobiet pragnącymi zachować piękno i zdrowie skóry. Sukces i popularność Charmin Rose zaowocowało ideą stworzenia nowych marek Charmedi, peelingi medyczne i chemiczne, i Charmpodo, szeroko rozumiana kosmetyka stóp. Obecnie cała oferta grupy marek Charmin Rose liczy ponad 400 produktów z flagową linią Charm Lash, służącą do profesjonalnej pielęgnacji rzęs i brwi.
Znaczącą rolę w realizacji wymagających i innowacyjnych projektów odgrywa zaplecze technologiczne. Nasz zakład produkcyjny zaliczany jest do najnowocześniejszych w branży. Dysponujemy w pełni zautomatyzowanymi liniami produkcyjnymi, dostosowanymi do potrzeb wymagającej branży kosmetyki profesjonalnej, m.in. mieszalniki homogenizujące, mieszalniki faz wodnych i olejowych, linie dozujące, systemy dla procesów sterylnych, a także wiele innych. Formuła każdego produktu jest dobierana naukowo, z największą precyzją i starannością, ze sprawdzonych i przebadanych surowców kosmetycznych. Wszystkie receptury są autorsko opracowywane w naszym zakładowym laboratorium. Dokładamy wszelkich starań, aby kosmetyki były wytwarzane zgodnie z najwyższymi standardami, kontrolując ich jakość podczas każdego etapu ich wytwarzania.
Biorąc pod uwagę wysoką dynamikę procesów produkcyjnych i biznesowych, potrzebowaliśmy wyposażyć naszą firmę we wszechstronne narzędzie, które na żądanie pomoże nam w szybki, elastyczny oraz bezproblemowy sposób tworzyć profesjonalne etykiety do oznaczania i markowania naszych kosmetyków. Po fachowej prezentacji i doradztwie ze strony firmy Extreme z Warszawy zdecydowaliśmy się na instalację w naszym zakładzie pięciokolorowej drukarki etykiet firmy OKI z serii Pro 1050, która pozwala nam teraz w czasie rzeczywistym, to jest bardzo ważne, reagować na bieżące potrzeby produkcyjne. Ponadto, co jest także bardzo istotne, możemy drukować cyfrowo kolorowe etykiety z wykorzystaniem bieli na czarnych, metalizowanych i przezroczystych foliach, uzyskując przy tym oczekiwane i niepowtarzalne efekty, które podkreślają wysoką jakość oferowanych przez nas kosmetyków. Drukarka jest bardzo prosta w obsłudze i utrzymaniu. Nie wymaga żadnej specjalistycznej wiedzy. Wystarczy dosłownie kilkuminutowe szkolenie. Zyskaliśmy teraz dużą elastyczność w druku etykiet i możliwości wykorzystania szerokiej gamy podłoży i przede wszystkim, co było dla nas niezwykle istotne, opcję drukowania na żądanie. Teraz drukujemy od ręki. Taką liczbę etykiet na danym nośniku, w kolorystyce i wzorze, jaka jest nam potrzebna w danym momencie. To duży plus i zdecydowana optymalizacja kosztów produkcji.
Do tego łatwiej jest dzięki temu wprowadzić na rynek nowy produkt, przetestować etykietę, wprowadzić limitowaną serię kosmetyków lub w szybki sposób zaspokoić zwiększony popyt na dany kosmetyk. Jesteśmy firmą, która nieustannie zwraca uwagę na potrzeby naszych klientów i rynku. Jednocześnie, patrząc w przyszłość i dostosowując naszą ofertę, chcemy docelowo wykorzystać drukarkę etykiet firmy OKI, aby właśnie w najbliższej przyszłości sprawnie wprowadzić na rynek nową markę kosmetyków Dr. Greche. Szacujemy, że oszczędności w realizacji niektórych procesów biznesowych wynikające z inwestycji w urządzenie OKI Pro 1050 wynoszą nawet do 10-15% w skali roku. To sporo. Polecam rozwiązanie marki OKI, ponieważ dzięki inwestycji w ich technologię nasza firma może zachować wysoką jakość produkcji i sprawnie odpowiadać na potrzeby rynku.